Po przerwie reprezentacyjnej Radomianie wrócili do walki o ligowe punkty. Z Gdańska, czyli terenu beniaminka rozgrywek tamtejszej Lechii, Zieloni wrócili jednak z zerowym dorobkiem. Do przerwy bramek nie było, choć to Lechia przeważała. W drugiej połowie gola z rzutu karnego zdobył Kamil Omena. Więcej bramek nie było i Lechia wygrała z Radomiakiem 1-0.
Nie był to rezultat, którego się spodziewaliśmy przeciwko Lechii Gdańsk. Przygotowaliśmy się bardzo dobrze do tego spotkania i byliśmy bardzo pewni w naszych działaniach. Pierwsze 15 minut Lechii był to bardzo mocny start z ich strony. Zepchnęli nas z naszego pola karnego i stworzyli wiele groźnych sytuacji. W dalszej części meczu udało nam się balansować mecz i mieć więcej piłkę. Stworzyliśmy sobie dwie dogodne sytuacje, tam Rafał Wolski i Leo. Spodziewaliśmy się, że w drugiej połowie Lechia również mocno zacznie i udawało nam się temu się przeciwstawić. Podobnie jak w meczu z Legią Warszawa, dostaliśmy przeciwko sobie rzut karny i przez to przegraliśmy mecz. W dalszej części meczu stworzyliśmy sobie dwie, trzy klarowne sytuacje, ale na samym końcu nie udało nam się strzelić bramki. Jesteśmy zawiedzeni dzisiejszym rezultatem, ale chciałbym bardzo podziękować naszym kibicom za to wsparcie, jakie nam dali w dniu dzisiejszym.
Po ósmej kolejce Radomiak ma na koncie zaledwie 6 punktów i jest w strefie spadkowej PKO Ekstraklasy.